Strasznie się cieszę z dzisiejszej wizyty wspólnoty naukowej ukraińskiej, zarówno profesorów, jak i studentów. Tych, którzy studiują na SGH, ale również tych, którzy są na co dzień obecni w Kijowie. Te historie, które słyszałem, były niezwykle inspirujące, jak pod ostrzałem dosłownie rosyjskich rakiet, jak toczy się życie i naukowe, i nie tylko. To jest znakomitym przykładem, jak hartuje się stal i potrzebujemy tego typu postawy tutaj w Europie na pewno i trzymamy kciuki i robimy, co możemy z naszej strony, żeby w Brukseli przynajmniej świat był świadomy tego, co Ukraina robi dla nas. Jeśli chodzi o to, co my robimy też na co dzień, jesteśmy w takim szczególnym momencie cyklu politycznego w Brukseli, gdzie kształtują się nie tylko nowe instytucje po wyborach europejskich, ale również nowa agenda na kolejne lata. I w ślad za tymi strategicznymi założeniami, które się kształtują dosłownie teraz, przyjdzie znowu kolejna fala regulacji. My jako organizacja biznesowa jesteśmy tutaj na miejscu, żeby ten proces śledzić non-stop od podszewki i wpływać na niego, aby uwzględniał polskie interesy.